Awantura o kamizelkę kuloodporną, czyli Szczepanik kontra Żegleń. Kamizelki kuloodporne to dziś obowiązkowy element wyposażenia żołnierzy czy policjantów. Do dziś nie ma jednak stuprocentowej pewności, komu należy się laur wynalazcy tego ratującego życia pancerza. Cześć, nazywam się Marcin i zapraszam na materiał Kto wynalazł tak naprawdę kamizelki kuloodporne. 28 października 1893 roku burmistrz Chicago Carter Harrison został zastrzelony we własnym domu przez Patricka Eugena Prendergasta. Niektórzy nazywają nawet przełom XIX i XX wieku epoką zamachowców. Jednakże kiedy jesienią 1901 roku podobny los spotkał Williama McKinleya zastrzelonego przez potomka polskich imigrantów Leona Czołgosza, już trwały prace nad stworzeniem jakiejś formy ochrony przed podobnymi wypadkami. I choć w pierwszym roku XX wieku nie kojarzono jeszcze nazwiska Żeglenia ani Szczepanika z kamizelką kuloodporną, obaj wynalazcy w pocie czoła usiłowali opracować skuteczną odpowiedź na broń w rękach zamachowców. Jan Szczepanik dysponował z całą pewnością umysłem wyprzedzającym czasy, w których przyszło mu żyć i pracować. Znamy go dziś głównie dzięki wynalezionym urządzeniom, telektroskopem, wczesną wersją telewizora oraz udoskonalonym maszynom tkackim sterowanym kartami żakardowymi. Jest jednak również autorem niezliczonych, rzadziej kojarzonych z nazwiskiem wynalazków, takich jak kalorymetr, film dźwiękowy czy elektryczny karabin. Co więcej, w warsztatowych zapiskach i powieściach powstałych przy jego wsparciu widzimy jasno, że w głowie polskiego wynalazcy wręcz kłębiły się pomysły. Nie dość, że już na przełomie XIX i XX wieku wymyślił koncepcję helikoptera, to przewidział możliwość skonstruowania paneli słonecznych. Wszystko to nie zmienia jednak faktu, że kwestia kamizelki kuloodpornej pozostaje do dziś niewyjaśniona, a pierwsze prymitywne wersje wynalazku powstały w umyśle kogoś innego. Patent prototypu ochronnego ubrania należał do Kazimierza Żeglenia, zakonnika zakonu zmartwychwstańców pochodzącego z Kaczanówki. Duchowny, uciekając przed powołaniem do wojska, emigrował na nowy kontynent, gdzie osiadł jako zakrystian w kościele świętego Stanisława Kostki w Chicago. 3 lata później zamachowiec zastrzelił Cartera Harrisona, co miało duży wpływ na motywację brata Żeglenia. Zakonnik rozpoczął pracę nad pancerzem jako pierwszy, a jak się później okazało, stało się to jego życiową pasją. Prototyp był wykonany z blachy i zwierzęcej sierści, co jednak szybko okazało się złym pomysłem. Żegleń postanowił wykorzystać jedwab i już w kwietniu 1896 roku złożył aplikację patentową. Udało się, 2 marca kolejnego roku otrzymał dwa patenty, obejmujące dwa różne warianty pancerza kuloodpornego. Drugi w kolejności patent dotyczył ubioru ochronnego przeznaczonego do zatrzymywania kuli wystrzelonej z rewolweru. Wynalazek składał się z wielu warstw gęsto tkanego mocnego lnianego płótna zwanego Aberdeen.
pod którym znajdowała się warstwa zwierzęcej sierści, najlepsza miała być ponoć wełna kozy angorskiej. Następnie jako warstwa strukturalna znajdowały się arkusze tkaniny jedwabnej ułożone tak, by włókna kolejnych powłok były ukośne względem siebie. Ta ostatnia, najważniejsza warstwa była impregnowana substancją o składzie znanym jedynie samemu wynalazcy. Nie ujawnił go nawet w memoriale patentowym. Ten model pancerza służył ochronie przed pociskami większości ówczesnych modeli broni palnej, z zaznaczeniem, że nowoczesne małokalibrowe strzelby Winchester, Krag-Jorgensen czy Springfield były zdolne pokonać przeszkodę. Na wypadek konfrontacji z agresorami władającymi takim orężem, Żegleń przewidział drugi z wariantów kamizelki kuloodpornej, w której montował dodatkową warstwę filcu przykładanego tekturą. Oficjalnie testy wynalazku odbyły się 16 marca 1897 roku z udziałem chicagowskiej policji. Dwa fragmenty ochronnego materiału powieszono na drewnianych słupach i ostrzeliwano z broni palnej przez blisko godzinę. Zgodnie z relacją, tylko jedna kula przebiła się przez pancerz, ale nie wbiła się w drewno. Późniejsze testy obserwowało coraz szersze grono zainteresowanych, lekarze wojskowi oraz dyplomaci. Sprawdzono w końcu skuteczność pancerza na ludzkich zwłokach, a następnie na psie. Ostatecznie 10 lipca 1897 roku Żegleń zdecydował się na ostateczny dowód działania kamizelki kuloodpornej, czyli test na sobie. Przedtem napisał do generała zakonu Pawła Smolikowskiego: dnia 10 lipca wziąłem osobiście pancerz na siebie i strzelano do mnie. Wyszedłem bez szwanku. Żegleń szybko otrzymał informację od europejskich widzów jego pokazów, że wynalazek z pewnością spodoba się i zostanie kupiony przez liczne organizacje rządowe na Starym Kontynencie. Zainteresowanie wyraziła Anglia, Włochy i Hiszpania, a zdaniem porucznika Korwina von Sarnackiego dotarcie na carskie dwory Austrii i Rosji czy Niemiec było tylko kwestią czasu. Prawdopodobnie jednak powodem powrotu Żeglenia do Europy był głównie brak maszyn, które mogłyby masowo produkować kamizelki kuloodporne w Ameryce. Żegleń doszedł też do etapu badań, w którym ręczne metody wykonywania pancerza nie były już wystarczające i trzeba było skorzystać z pomocy zaawansowanej technologii. Kiedy zakonnik znalazł się ponownie na ojczystym kontynencie, Jan Szczepanik był już znanym wynalazcą. Bardzo prawdopodobne, że usłyszał o nim podczas spotkań z wiedeńską Polonią, która z pewnością wiele dyskutowała na temat polskiego Edisona. Od słowa do słowa sprawy nabrały tempa. Już 7 maja 1897 roku między Żegleniem i Szczepanikiem doszło do podpisania formalnej umowy współpracy. Kontrakt mówił, że Szczepanik przejmuje patenty na wynalazek i zobowiązuje się płacić Żegleniowi pensję w wysokości 50 zł miesięcznie, aż kamizelka zostanie udoskonalona.
Po zrealizowaniu planu Szczepanik zobowiązywał się do równego podziału dochodu. Z jednej strony brat Żegleń zawsze mianował się jednym ojcem kamizelki kuloodpornej, przypisując sobie wszelkie zasługi za jej stworzenie. Był do wynalazku bardzo przywiązany, czego dowodzą liczne wypowiedzi w wywiadach oraz listy. Mogło Żeglenia boleć, że był zmuszony do podpisania kontraktu ze Szczepanikiem, by sfinansować dzieło. Z drugiej strony Szczepanik aktywnie działał i próbował przejąć prawa do wynalazku. Zaczął też mianować się jego twórcą. Po zamachu na Williama McKinleya we wrześniu 1901 roku otwarcie ogłosił koniec ery zamachowców. Do dziś zatem mianem wynalazców kamizelki tytułuje się jednocześnie Żeglenia i Szczepanika. W końcu bez wkładu ze strony tego drugiego nigdy nie doszłoby do masowej produkcji. Dziękuję, że obejrzeliście mój materiał, a jeśli Wam się podobał, to zaobserwujcie mój profil.